Cześć, z tej strony Tytan, dzisiaj wam powiem, jak zdobyć darmowe auto, czyli Paragon R opancerzone, albo S, kurde, nie wiem, nie pamiętam. Po prostu Paragon, tak? Tego. A nie, to R, no to dobrze mówiłem. Pierwsze, co musicie mieć, to na pewno penthouse, nieważne jaki drogi, nie wiadomo jaki tani, ważne, żebyście mieli penthouse i misję od pani Agaty z kasyna. Jeśli już to macie, to już macie gwarantowane 400 tysięcy, bo za każdą prawie misję dostaje się 50, a za ostatnią 100 tysięcy. To więc idealnie na ulepszenie takiego autka. Mi się autko podoba. Może jakieś wrażenia nie robi, ale jest opancerzone i darmowe. Jakby nie patrzę, chociaż fakt, wydałem 5,5 miliona, więc... Ach. Ale mniejsza z tym. No i po prostu jak już macie dostępne misje, idziecie do nich i robicie wszystkie po kolei. Nie wiem dokładnie, na jakim poziomie trzeba to robić, ale ja to robiłem wszystko na trudnym. Ale możecie spróbować na normalnym. Jak coś, to można też misję powtórzyć w każdej chwili. Jak już zrobicie wszystkie na normalnym i nie dostaniecie auta. No. Jak to wygląda odebranie auta? Jak już zrobiliście wszystkie misje, respi was na dachu tego kasyna. Tam przy takim fajnym ognichu. Jak jakieś kółko, nie wiem, tego. Jak jakaś sekta tajna w kółku i ognicho na środku. No i jak was respi, dostajecie SMS po minucie lub dwóch od pani Agaty, że jest dostępna niespodzianka. I musicie lecieć po tą niespodziankę aż do doków. Ale opłaca się, bo tam stoi właśnie Paragon, do którego wsiadacie. Jak już do niego wsiądziecie, będziecie mieli wybór, do jakiego garażu nim wjechać. No. I to wszystko, już macie własne auto, możecie sobie przerobić 400 tysięcy gwarantowane na ulepszenie, więc... No i widzicie przy okazji, jak ja ulepszyłem moje autko. Ja się z niego cieszę. No, więc zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, jeśli podobało wam się poradnik. A ja już się żegnam. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć!